Kochany bracie, kochana siostro, mam takie propozycje. Pierwsza, aby od 1 lutego rozpocząć nowennę pompejańską w intencji o dar życia w woli Bożej dla całej rodziny ludzkiej. Nowenna zakończyłaby się 25 marca, czyli w święto Zwiastowania Pańskiego. Nowe życie połączone z poczęciem Jezusa. Dlaczego nowenna pompejańska? Ze względu na to, że Maryja jest pierwszą dziewicą, która żyje w woli Bożej. W niej i przez nią wola Boża żyje. Towarzyszyć tej nowennie będzie Luiza Piccarreta. Zaczerpniemy z jej pism. Dla tych, którzy nie mogą, nie chcą, nie mają możliwości, w tym czasie nagrałabym filmiki z różańcem, tajemnice radosne, tajemnice światła, tajemnice bolesne i tajemnice chwalebne. Dla tych, którzy będą mogli i chcieli, aby także prosić o dar życia w woli Bożej dla całej rodziny ludzkiej. Prosić Boga Ojca, prosić Trójcę Świętą o dar życia w woli Bożej przez Niepokalaną. Każda modlitwa byłaby zakończona prośbą, aby przybyła wola Boża do każdego z nas, do całej rodziny ludzkiej.
W tym czasie również rozpocznie się Wielki Post. Więc te rozważania będą również związane z tym okresem. Bardzo Was proszę o to, abyście napisali szczerze, otwarcie, co o tych propozycjach myślicie. Przybądź, wolo Boża, i pokaż nam, czy chcesz, abyśmy modlili się w tej intencji. Prosimy przez serce Niepokalanej, przez przyczynę sługi Bożej Luizy. Amen.